Dzień dobry. W kolejnych Kolskich Rozmowach ponownie witamy posła Tomasza Nowaka. Tym razem jest o czym rozmawiać, chociaż myśleliśmy, że temat strajku nauczycieli przy kolejnym spotkaniu prawdopodobnie nie będzie już obecny, okazało się zupełnie inaczej.
Witam pana, witam państwa. Zawsze jest o czym rozmawiać, bowiem dynamika sceny politycznej jest tak duża, że zawsze mamy powody do rozmowy, ale rzeczywiście myśleliśmy podczas poprzedniej rozmowy, że już o nauczycielach rozmawiać niekoniecznie trzeba będzie. Ale niestety, niestety okazuje się, że rządzący idą na to, ażeby nauczycieli po prostu sprowadzić do parteru. Nie spodziewałem się, że będzie to tak brutalne. Myślałem, że będą rozmowy, że pani premier Szydło bardzo poważnie potraktuje nauczycieli, ale niestety tak się nie stało. Z doświadczeń, które mam, również strajkowych, chociażby to, co się działo w Sejmie z nami jako posłami i z niepełnosprawnymi, widzę, że rząd reprezentujący suwerena, jak zawsze mówi, kiedy nie widzi interesu politycznego, ażeby tego suwerena wysłuchać, to dąży do tego, żeby go sponiewierać, co najmniej sprowadzić do parteru, założyć mu podwójnego Nelsona i niech tam sobie dyszy, ledwie dyszy. Niestety to, co się dzieje w tej chwili z nauczycielami, to jest wojna o naszą przyszłość, o przyszłość naszych dzieci, ale i o przyszłość Polski. Jeśli ta deforma, która została przeprowadzona w, niedawno poprzez likwidację gimnazjów i zniszczenie podstawy programowej, przeładowanie nową podstawą programową, nienauczanie umiejętności pozyskiwania wiedzy, tylko wtłaczanie do umysłów w określonych formułek, nie budowania zespołowego myślenia, tylko bardziej do takie indywidualistyczne podejście. To wszystko powoduje, że my się cofamy w stosunku do europejskiej edukacji o kilkadziesiąt lat. To jest zupełnie inny model myślenia. Już nie mówię o nowej nauce historii, czy, czy to w ogóle jest absurd. Ale problem polega na tym, że jeszcze te eksperymenty znowuż dokonują się na rocznikach, które są i tak pokrzywdzone. Dzieci, które poszły w ramach tej deformy do szkoły podstawowej, są w tej chwili w ósmych klasach i zdają egzaminy. Życzymy powodzenia zresztą. I gimnazjaliści, a za chwilę będą starać się o tę samą szkołę i rywalizować o to, żeby dostać się do wymarzonej szkoły, podczas kiedy nie będzie to takie proste. Podwójne roczniki się spotykają po prostu w szkołach. Te, ten rocznik no, ma pecha, ponieważ zainteresował się nim rząd PiSu. I to jest olbrzymi problem. Jutro, jak słyszę, będzie prezydent, prezydent Duda w Kole. Mam nadzieję, że nauczyciele spotkają się z prezydentem Dudą, przynajmniej będą w tych okolicach, gdzie prezydent będzie i może zadadzą mu fundamentalne pytania. Dlaczego nie rozmawiacie? Dlaczego nie rozmawiacie o przyszłości edukacji? Ja w poprzednim tygodniu spotkałem się z burmistrzem Witkowskim, rozmawiałem też ze środowiskiem nauczycielskim w Kole i widziałem po pierwsze bardzo dużą determinację kolan, kolskich nauczycieli, bardzo dużą, ale widziałem też, widziałem też nawet próby rozwiązania alternatywne tego strajku. Padają tutaj propozycje, na przykład w Kole usłyszałem, że można by było tak, żeby nauczyciele wszyscy wzięli bezpłatny urlop na jeden dzień i na przykład w Wielki Piątek pojechali do Warszawy, wszyscy samochodami, zlot gwieździsty w Warszawie, żeby zrobić. Może to też by było skuteczne, bo zablokowałoby całkowicie też w inny sposób no, rządzących, ażeby, ażeby przywołać ich do rozmów. Byłem też z burmistrzem Witkowskim, rozmawiając o możliwościach, jak tym nauczycielom pomóc, ażeby, ażeby mogli dostać płacę, tak, za ten czas strajku. Bowiem takie doświadczenia też mu przywiozłem z innych miast, w Koninie chociażby, w Poznaniu czy, czy w Łodzi. Padła taka deklaracja na przykład prezydenta Korytkowskiego i słyszę, że burmistrz też idzie w tym kierunku, że za czas strajku nie będzie nauczycielom odbierał pieniędzy, to znaczy dyrektorom. Dyrektorzy będą mieli w pełną tą pulę środków i nie będą przez samorządy potrącane, tylko mamy następny etap, jak zrobić, ażeby dyrektorzy mogli te pieniądze nauczycielom wypłacić. I tutaj się pojawiają interpretacje R I O, która jest przeciwna takiemu rozwiązaniu, ale się pojawiają też interpretacje Związku Nauczycielstwa Polskiego poprzedzone, poparte licznymi komentarzami prawnymi. Pojawiają się też Związku Miast Polskich, które też widzi ścieżkę rozwiązania tego problemu poprzez chociażby te pieniądze, na któr-, o których decyduje zawsze samorząd, czyli motywacyjny dodatek, nagrody, tym wyrównać.
Tym wyrównać.
Może dodatkowe zajęcia, które mogłyby być i dzięki temu można by było zapłacić nauczycielom. Niewątpliwie i samorządy o tym myślą, i, i myśli związek. Natomiast bardzo ważne jest to, ja bardzo też dziękuję samorządowi kolskiemu za to, że pomógł w tym, ażeby mimo strajku odbyły się egzaminy. Bowiem no, jest jeszcze druga strona, są rodzice, są dzieci i bardzo ważne jest to, że, że samorządy stanęły na wysokości zadania i wspólnie z dyrektorami doprowadzili do tego, że egzaminy odbywają się, teraz dla ósmoklasistów, poprzednio dla gimnazjalistów. I tak powinno być. Ja też wierzę głęboko, że problem matur zostanie rozwiązany, bowiem no, Bowiem nie można, nie można, samorządy w swoim zakresie muszą zrobić wszystko, żeby to zostało rozwiązane. Nauczyciele muszą prowadzić strajk w sposób godny, czyli nikt nie może im tego strajku odbierać, powołując się na jakieś tam historie o misji i tak dalej, że tylko misją się nie nakarmi rodziny, tak? Ale z drugiej strony rządzący, którzy nie chcą rozmawiać z nauczycielami, mogą, a przeżyliśmy to już niejednokrotnie, jak na przykład teraz rozporządzeniem, ułatwić sposób przeprowadzenia matur. Ale najważniejszą rzeczą, i wzywam do tego i rządzących, ażeby usiedli z nauczycielami, usiedli z nauczycielami i bardzo poważnie porozmawiali o przyszłości edukacji.
A czy nauczycielom troszeczkę już te pola manewru się e, kończą? Bo tak naprawdę siłą perswazji, dużą siłą perswazji miałoby być właśnie, no, delikatnie mówiąc, utrudnienia w przeprowadzeniu egzaminu gimnazjalnego. Udało się prawie we wszystkich szkołach przeprowadzić bezproblemowo. I czy
Moment to ten się nie skończył, ponieważ my tak naprawdę mamy tysiące, setki tysięcy dzieci, które w tej chwili powinny być w szkołach. No, tylko dzięki rodzicom, ich no, poświęceniu w tym momencie te dzieci nie są w trakcie procesu dydaktycznego. To, że egzaminy i niech się odbywają. One, one nie stały się jak gdyby narzędziem przetargowym, ale główne narzędzie przetargowe jest to, co z normalną pracą na co dzień nauczycieli z naszymi dziećmi. No, to nie można bagatelizować tego. To jest najpoważniejszy strajk, jaki kiedykolwiek się odbył po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jeszcze czegoś takiego nie było. Nie było takiego zjednoczenia ludzi i takiej determinacji. To widzimy po raz pierwszy, ale rząd się boi, że za chwilę ruszą inne grupy, bowiem tragiczna sytuacja jest, o tym się nie mówi, wszystko się zagłaskuje w służbie zdrowia. Naprawdę, tam szpitale są w tej chwili dramatycznie zadłużone, szczególnie szpitale powiatowe. To nie dotyczy tylko po, szpitala jednego czy drugiego w Wielkopolsce, to dotyczy wszystkich szpitali w tej chwili. Poziom frustracji, która jest wśród policjantów, strażaków, urzędników, ratowników, to, to naprawdę jest olbrzymi. Pielęgniarki, które zarabiają zbyt mało. No, Przymrożenie całej strefy budżetowej jest dramatyczne, a przy tym korzystamy na razie ze, ze wzrostu gospodarczego, ale już pojawiają się symptomy osłabienia tego wzrostu gospodarczego i skala problemów zaczyna dramatycznie rosnąć. Ja słyszę, co się dzieje w spółkach Skarbu Państwa. To wszystko teoretycznie wygląda ładnie w tej chwili, bo jest zapotrzebowanie, bo jest wzrost gospodarczy, ale po, po, chociażby po energetyce widzimy to, że w tej chwili klajstruje się i kombinuje się, żeby nie podnieść cen energii przed wyborami, jest tylko krokiem wyborczym, a, zara, a e, firmy w tej chwili, e, spółek Skarbu Państwa stają w dramatycznej sytuacji. Jeśli e, będą tak nadal zarządzane i tak e, decyzyjnie przez polityków rządzących, to nastąpi załamanie i krach tych spółek. E, w energetyce naprawdę brak przez trzy lata na przykład decyzji rządu może doprowadzić niedługo do blackoutu na przykład, że za, zabraknie energii albo staniemy się e, importerem energii zewnętrznej, a, a, a nasza energia będzie no, w niedoborze olbrzymim. Problemów jest olbrzymia ilość. Po wyborach one wszystkie wybuchną ze zdwojoną siłą, tak jak ze zdwojoną siłą wybuchnie kwestia na przykład ceny za energię elektryczną. Do dziewiętnastego roku, w dziewiętnastym roku jest to załatwione, ale też nie, bo nie ma rozporządzenia.
Płacimy wyższe rachunki.
Płacimy wyższe rachunki. Powiedziano, że, że, że będzie, ale, ale tak nie jest. Wszystko rośnie, ceny rosną dramatycznie. Cena w tej chwili Wigilii, przepraszam, Wielkanocnych Świąt będzie o kilkanaście do kilkudziesięciu procent większa niż rok temu. Inflacja jeszcze się trzyma w ryzach, ale in, dla odbiorcy indywidualnego już ona jest coraz większa. My zaczniemy za chwilę przejadać efekt pięćset plus i to I to może być, spotkać się no, w pewnym momencie z gniewem społecznym bardzo dużym. Tylko kogo to dotknie? Kogo dotknie ten gniew?
Porozmawiajmy o wyborach do Europarlamentu, bo one coraz bliżej. Partia rządząca zarzuca koalicji, że jedynym punktem waszego programu to jest antypis.
<laughs> Nie no. Są zbyt zapatrzeni w siebie. Antypis w tym znaczeniu, że są szkodnikami i zmierzają do polexitu, tak jak i do chaosu totalnego, tak jak to widzimy w, przy Brexicie. Wszystkie ich ruchy, które powodują, że jest deprecjacja sądownictwa, deprecjacja nauczycieli, deprecjacja całego systemu wartości, tak zobrazowana tym dwadzieścia siedem do jednego, jest dramatyczna. My w tej chwili w naszej perspektywie mamy uzyskać najbliższej finansowej o dziesięć procent więcej. Cała Unia Europejska o dziesięć procent będzie większy budżet, a Polska o dziesięć procent uzyska mniej budżetu niż mieliśmy w poprzedniej perspektywie, którą my wywalczyliśmy. I to dzieje się z powodu praworządności i tego, że rząd polski jest po prostu bardzo, bardzo słaby. My chcemy przywrócić w naszym programie, który jest programem wspólnym partii Platforma, P S L, S L D, Nowoczesna, Zieloni. Chcemy przywrócić przede wszystkim to, żeby Polska była liderem w Unii Europejskiej. Chcemy doprowadzić do wyrównania poziomu życia Europejczyków. To znaczy uważamy, że największym problemem, który nas dotyczy w tej chwili, to jest problem niskich płac w Polsce. My mamy program cały, który będziemy przedstawiać we wrześniu, program Wyższa Płaca. Taka, żeby, żebyśmy mieli tą perspektywę w miarę szybkiego dojścia do takich płac, jakie są w Europie. Fundusze europejskie dla obywateli i samorządów. Ten rząd doprowadzi do tego, że fundusze będziemy mieli okrojone, niestety, ale można to jeszcze odwrócić. Wybory, które będą w, w dwudziestego szóstego maja i ewentualne wygranie Koalicji Europejskiej i Europejskiej Partii Ludowej w Unii Europejskiej doprowadzi do tego, że my zyskamy zdecydowanie większe pieniądze, bo pokazaliśmy już poprzednio, że potrafimy to robić, potrafimy sięgać po te pieniądze. Unia czystego powietrza i taniej energii. To jest fundamentalna sprawa. Smog, smog, smog. Energetyka, która ma być energetyką czystą, to jest nasze główne wyzwanie. PiS zrobił program Czyste Powietrze, który nie funkcjonuje. My chcemy do tego podejść bardzo poważnie. To będzie jeden z głównych też naszych programów w wyborach październikowych. Zdrowie, dłuższe życie. Tutaj chcemy skorzystać z europejskiego programu i jest, chcemy być inspiratorami tego programu Europejskiej Walki z Rakiem. Będzie to bardzo duży program o, o olbrzymim zasięgu również finansowym. Unia lepszej żywności i równych szans dla rolnictwa. No, niech wreszcie nasi koledzy odpowiedzą, dlaczego przez ten czas swoich rządów nie doprowadzili do tego, że wyrównane zostały dopłaty dla rolników, tak jak to zapowiadali. Zapowiadali, ale nic w tej sprawie nie zrobili. Nic w tej sprawie nie zrobili, bo są za słabi. Prawem paradoksu będzie to, że jeśli my dojdziemy do władzy, to podniesiemy to, ale też dzięki temu, że, że nasi partnerzy będą chcieli nagrodzić jak gdyby decyzję polskich wyborców o tym, że wracamy do głównego nurtu Unii Europejskiej.
Unia Europejska wartości, czyli no wiadomo, że to wszystko, co jest podstawą Unii, a które kwestionowane są w tej chwili przez PiS, typu właśnie trójpodział władzy. To, to, to jest niezbywalne prawo, prawo jednostki do wolności, prawdziwej wolności. Likwidacja trójpodziału władzy prowadzi do tego, że prokurator generalny jednoosobowo będzie decydował, czy ktoś jest winien, czy nie, bo on ma władztwo nad sądami, ma władztwo również w trybie odwoławczym. Także to jest pułapka, straszliwa pułapka, w którą wpadliśmy, a my chcemy to odwrócić. Unia Wspólnego Bezpieczeństwa też nasz program, żebyśmy pomyśleli o silnej Unii, z, która da, da odpowiedź wspólnie z NATO, jak zabezpieczyć się przed wszelkimi niespodziankami, które mogą przyjść ze wschodu czy z jakiejkolwiek innej strony. No i Unia Europejska dla młodych to jest niby dziewiąty punkt, ale fundamentalny. Młodzi muszą mieć lepsze szanse na przyszłość, na swoją edukację. To musi być lepsza edukacja, lepsze możliwości pozyskiwania płacy dobrej już na starcie. No i Unia spójna transportowo i komunikacyjnie. To są takie filary, na których budujemy w tej chwili nasz program. Będziemy go przedstawiać na wielu konwencjach, również będzie konwencja w Wielkopolsce. Jutro przyjeżdża do Konina pani premier Ewa Kopacz, która otwiera listę, listę Koalicji Europejskiej w Wielkopolsce. Myślę, że też odwiedzi koło i liczę na rozmowę w studio, a żebyśmy, żebyśmy też o tym programie porozmawiali. Na dziesiątym miejscu jest mała zmiana, miał być Adam Szejnfeld, jest młody poseł Kuba Rutnicki z okręgu pilskiego. Tak więc doświadczenie i, i młodość.
Czyli pan Adam zrezygnował?
Pan Adam Szejnfeld zrezygnował, chce ubiegać się o Parlament Polski, o Sejm. Po tej jednej kadencji doszedł do wniosku, że czas postawić też na zmianę pokoleniową.
Od obecnego weekendu mówi się dużo o wprowadzeniu euro. Jarosław Kaczyński straszy wami, czyli Koalicją Obywatelską, tym, że wprowadzicie euro, no i zamiast europejskich płac będziemy mieli europejskie ceny.
Europejskie płace i europejskie ceny są też tożsamym, czyli w tym momencie, jeśli się, jak sobie Jarosław Kaczyński wyobraża, że będą płace bardzo wysokie, a przedsiębiorstwa będą, płacąc tak wysoko, będą dostawały zdecydowanie <laughs> mniejsze wpływy niż w Europie. No przecież to jest, to jest humbug, to jest wymyślony twór absurdalny. Europejskie płace i europejskie ceny, no to, to jest jednoznaczne, bo jesteśmy gospodarką, która ma być gospodarką, w której w której dynamika rozwoju jest podobna, więc nie może być takiej przepaści, bo to jest po prostu fałsz ekonomiczny. No nie może być. Ma być na pewno i na to stawiamy. Płaca godna i to ma być dojście do europejskiej płacy, o czym mówił Grzegorz Schetyna niedawno na konwencji. W ciągu najbliższych dziesięciu lat musimy dojść do normalnej europejskiej płacy. To jest priorytet.
Ale czy przyjąć euro?
A czy przyjąć euro? Grzegorz Schetyna zapowiedział jedno. Musimy zacząć o tym rozmawiać, ale to ma być debata rozłożona nawet na lata. My po prostu musimy zobaczyć wszystkie korzyści, które z tego mogą wynikać, ale społeczeństwo musi też uwierzyć w te korzyści. Bo jeśli społeczeństwo będzie uważało, że euro nie, to, to nie ma sensu tego robić. Społeczeństwo musi zobaczyć korzyści i wejść w te korzyści i nauczyć się z, tych, z tego właśnie korzystać. Ale to, to musi być głęboka debata, nic nie będzie robione na siłę, nic nie będzie robione od razu. Uważam, że to jest kilka lat na bardzo poważne przygotowanie nas i bardzo poważne przeprowadzenie świadomościowe i ekonomiczne, bo nasz pieniądz też musi być w określonym korytarzu, dojścia do euro i tak dalej. To jest dosyć skomplikowany proces i to nie następuje gwałtownie. Wstępując do Unii Europejskiej, zgodziliśmy się, że wejdziemy do strefy euro. Taka, tak to jest powiązane, ale nie wejdziemy do strefy euro jutro, pojutrze. Myślę, że w najbliższej perspektywie dziesięciu lat przy akceptacji społecznej.
Chociaż tak naprawdę przy tych europejskich cenach nie tak dawno e, mieszkańcy Polski przy zachodniej granicy jeździli do Niemiec tankować swoje samochody, bo się bardziej opłacało w euro płacić.
No, no właśnie, no ale zobaczymy, zobaczymy. Słowacja na przykład pokazuje przykład Słowacji, że właśnie z, dzięki strefie euro doganiają te część, Czechy na przykład, które były zawsze silniejsze gospodarczo i już je przeganiają. I nie łudźmy się, Unia Europejska będzie się integrowała coraz bardziej i siła Unii Europejskiej będzie wśród tych, którzy są w jednej strefie walutowej. To będą najsilniejsze kraje. Kraje, które będą poza tym systemem, będą krajami słabszymi. Dlatego my sobie na to nie możemy pozwolić, żeby być w szarej strefie Unii Europejskiej. Musimy być w tej, w głównej szpicy. Ale podkreślam, to jest kwestia, myślę, około dziesięciu lat.
Dziękuję w takim razie za wizytę i zapraszamy kolejne, bo pewnie tematów nie zabraknie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.